Ej, na żywo w realu się ma spoko gość, a na live'ach pajac, co żre cudzy los. Nuda ich zjada, cisza boli bardziej, więc robią syf w sieci, bo bez dram nie da się istnieć. Słyszysz te pierdoły, ja słyszę latami. Prawda boli, dlatego krzyczą dramami.
O, w realu przybiją piątkę, zapytają, co słychać, a w telefonie jadą ludzi, jakby to był standard. Live pusty jak lodówka przed wypłatą, więc lecą po cudze życie, bo swoje mają nijakie. Bracie, ile można słuchać tych samych historii? Te same mordy, ten sam bełkot, zero treści, zero formy. Nie mają nic do powiedzenia, to krzyczą głośniej, myślą, że hejt to charakter, a to tylko puste kości. Bo łatwiej robić dramy niż spojrzeć w lustro. Łatwiej sprzedać cudzy ból niż swój udźwignąć po prostu. Na live'ach aktorzy, w życiu statyści krzyczą patologia, bo sami są puści. Śmiech przez zęby, <laughs> niby żart, a za plecami jadą, bo to jedyny ich start. Bez dram nie istnieją, bez ofiar są nikim. Algorytm ich karmi, a kręgosłup miękki. Mówią, to tylko content, to tylko live, ale każdy ich wyjazd komuś zostawia ślad. I nie chodzi o wrażliwość, chodzi o klasę, a tej nie kupisz filtrami ani fejmową maską. Najgłośniej krzyczą ci, co mają ciszę w głowie. Najwięcej wiedzą ci, co nic nie przeżyli w sobie. Gdy kończy się temat, zaczyna się ofiara, bo łatwiej rzucić imię niż zbudować coś od zera. Siedzą godzinami, czekają, aż ktoś wpadnie, a jak nie ma widzów, robią z ludzi padlinę. Śmieszne, nieżałosne do granic, prawda jest taka, nikt tam nie przychodzi, bo
Są nudni na maksa, nie wnoszą.
Bo łatwiej robić dramy niż spojrzeć w lustro. Łatwiej sprzedać cudzy ból niż swój udźwignąć po prostu. Na live'ach aktorzy, w życiu statyści krzyczą patologia, bo sami są puści. Łatwiej robić dramy niż spojrzeć w lustro. Łatwiej sprzedać cudzy ból niż swój udźwignąć po prostu. Na live'ach aktorzy, w życiu statyści krzyczą patologia, bo sami są puści. Ja nie jestem święty, ale znam granice. Nie żeruję na cudzym życiu, żeby nabić licznik. Rap to prawda, nie tani cyrk z kamerą. Nie będę klaunem, nawet jak ciszej będzie, serio, bo przyjdzie dzień, gdy live się wyłączy, zostaniesz sam. Bez widzów, bez publiki. I wtedy zobaczysz, czy masz coś w środku, czy tylko dramy i puste powtórki.
To nie jest hejt. To lustro. Bo kto nie ma nic do powiedzenia, ten krzyczy najgłośniej. A prawda zawsze ogląda się w ciszy.